Siemano, odpowiadając na twoje pytanie z tytułu filmu, tak, dałem poprowadzić mojej dziewczynie Godzillę. Tak, bałem się nie o samochód, a o moją dziewczynę. Co jak co, ale kobieta potrafi przypierdolić gazu.
Teraz. Lewy.
Siemano widzowie, z tej strony A J.
Ej, ej, ale kurwa, to jest moja kwestia. Elo, siemano widzowie, z tej strony A J, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest ze mną Natalka. Będzie dzisiaj ze mną jeździła autkiem, pokażę wam właśnie jak się jeździ, pokażę wam parę funkcji w aucie, pokażę wam jak tutaj w ogóle są części, bo zobaczcie co my tutaj mamy. Jak ktoś z was jest z poprzedniego odcinka i widział co się działo tam, to już może zobaczyć teraz w całej okazałości jak to wygląda. Musimy ogarnąć autko, umyć je, Natalka je oczywiście umyje. I co? No jedziemy z tematem chyba, nie? Nie ma co przedłużać.
No to co, kochani, jesteśmy na myjce, trzeba furę umyć, lecimy.
Let's go.
Dobrze rozprowadziła pianę, jest okej, jest okej.
Szybka ocenka piany.
Okay. <laughs> osiem na dziesięć. <laughs> Za mało felgi tutaj zrobiła.
Bezczelny jesteś.
Dobra, czekamy teraz, aż się pianka trochę gryzie w lakier.
I co, jak tam nastawienie do jazdy dzisiaj?
Dobrze, dobrze, delikatny stresik jest, bo tutaj wiadomo, fura niezbyt tania, więc będzie stresik. Jeszcze dokładki mi dorzucił, to już w ogóle o level troszeczkę wyżej. No ale co, no dam radę, nauczyciel dobry jest, to sobie chyba, chyba poradzę, nie?
Nice. Zróbmy szybkie obliczenia. Masz w sumie pięćset siedemdziesiąt koni mechanicznych, dodając do tego sumę trzydziestu dni, bo trzydzieści dni temu Natalka zdała egzamin na prawo jazdy. Świadomość tego potęguje fakt, że Natalka nie miała nigdy wcześniej okazji prowadzić tego samochodu. trzy sekundy do paki, dziesięć sekund do dwustu, trzydzieści dni po zdaniu prawka, no obłęd.
Dobra widzowie, teraz test wiedzy Natalki o G T R. Zobaczymy, co wie o tym aucie. Po pierwsze, pokaż mi, gdzie się otwiera maskę.
Otwiera się maskę tutaj.
Pod głową później.
Proszę bardzo.
Bardzo ładnie, okej. Mamy jeden punkt. Dobra, teraz gdzie się otwiera bagażnik? Dobrze, ale tu już nie musisz, już nie musisz ten otwierać, bo nie, nie potrzebujemy.
Tutaj, moi kochani. No dobra.
Dobrze, gdzie się wyłącza trakcję?
Tutaj.
O, elegancko. Słuchajcie, jaką ja mam mądrą dziewczynę. <laughs> Trzy punkty, jest dobrze, dobra. Gdzie są końcówki wydechu?
No to musimy tutaj przejść na tył.
O, jako jest pięknie.
Mamy tutaj cztery końcówki.
Jakie?
Tutaj yy, to są końcówki yy, karbonowe.
Widzicie?
Tak? Tak?
To, to jest właśnie szkoła Jurczaka. To jest właśnie to.
No.
To przechodzimy teraz, słuchaj, do yy, przodu. Sporo osób może nie wiedzieć, co to jest, ale ty to może będziesz wiedziała. Zobaczymy. Kielichy.
Yy, przepraszam, przepraszam.
O, patrzcie, przepraszam.
No to mamy tutaj, tu i tu.
Dobrze, dobrze, dobrze.
A amortyzatory są...
O, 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 patrz, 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 patrz.
A, a, a. Mamy je tutaj. Te...
Żeby, żeby nie było, że kłamie i mi pokazuje na, na hamulce.
Tam są, tam są. Y, t- takie żółte sprężynki. Siu, siu, takie są.
Dobra, no to teraz jeszcze tarcza i zacisk.
No to...
<laughs>
Tarcze mamy tutaj, proszę bardzo. Srebrniutka, a zaciski są przepiękne, miedziane.
O, jakie kolory!
O, ile, o, uwaga, uwaga. Ile tłoczków?
Sześć.
O, patrzcie. No, się szkoli, nie? Dobrze, dobrze.
Ale się, musiałam się zastanowić.
Chyba ostatnia rzecz na dzisiaj, czyli pasek. Pasek rozrządu.
O, tu jest!
O, patrzcie, widzicie, widzowie?
Tu jest paseczek.
Tak.
Wygląda jak od pasek od spodni, po prostu takiego.
Nie no, jakbym takie paski od spodni miał, to powiem wam, niezły byłby drip. Dobra, no to co, chyba zdane, nie? Napiszcie w komentarzu, czy Natalka zdała, czy jest ok. I teraz przechodzimy do najciekawszego partu w tym odcinku, czyli jazdy. Zobaczymy, jak sobie Natalka poradzi.
<laughs>
Dobra, zamykamy tutaj elegancko te. No i kręcimy tam, kochanie, nie? Wiesz, o co chodzi. Dobra, moi drodzy, jesteśmy sobie już na prostych, fajnych dróżkach. Nie, nie jesteśmy w korkach żadnych. Natalka się właśnie dołącza do ruchu. Mamy, jesteśmy sobie, słuchajcie, na, na dwupasmóweczce. Zaraz będziemy sobie w, w tuneliku. Kochanie moje, jak wrażenia?
No co, no dobrze, na razie, na razie jest wszystko okej. Jadę sobie spokojnie.
Gitarka. Zaraz będziemy tutaj ciskali. Będziemy dawali po, no wiadomo, po gazie delikatnie.
Przypomnijmy, znaczy, przypomnijmy, wy nie wiecie, ja mam dopiero prawko miesiąc.
O właśnie.
Więc tutaj też bez żadnych szaleństw oczywiście. Moje umiejętności nie są jeszcze aż tak wielkie, więc na spokojnie, na spokojnie.
Dlatego będziemy szkolić. A jak, no to zaraz wam pokażę.
Mm.
Natalka jeszcze dzisiaj będzie próbowała jeździć jeszcze na łopatkach, więc fajnie. Zobaczymy, zobaczymy, czy da sobie radę. Mam nadzieję, że poczuje auto, no i będzie po prostu coraz lepiej jeździła, bo ona, on, ona musi, ona jest dziewczyną, słuchajcie, yy, samochodziarzą, to nie ma innej opcji, żeby ona źle jeździła.
Mm.
Dobra, tunelik. No wiesz, lekko tam, kochanie, możesz, możesz dać leciutko, no.
Mogę tam dać?
Tu, tu, tu wolno, no. Dobra. I lecimy, bomba. Mocniej, mocniej, nie bój się. No. I elegancko. Mamy, ale to trochę mocniej, bo tu widzę jeszcze musisz tutaj ten.
No z K B C.
Powiedz mi, kochanie, czy czujesz różnicę pomiędzy paskiem a tym?
Oczywiście, że czuję. Auto jest o wiele bardziej twardsze. E, lepiej się trzyma w zakrętach. Jest bardziej takie przyczepne, tak? No jak, jak daję gaz, to czuć, czuć, że wbija fotel. Aż mi tak...
<laughs> I słychać, nie? I słychać.
No, oczywiście.
Motylki w brzuchu są?
Ale i tak mam wrażenie, że jak jestem na pasażerce, to o wiele bardziej e, czuję wszystko. Co to przyspieszenie.
No, no, no to prawda. O proszę, o proszę.
Okej, powiedzmy, że jeszcze, jeszcze zaraz ci pokażę, jak, jak to trzeba robić.
A ja jestem automatem, to tutaj nie oczekuj, że wiesz.
A, no dobra, tutaj rozumiem, że ty chcesz łopatki zaraz.
Mm. No oczywiście, że tak.
No dobra.
No różnica jest niewiele.
Dobra, okej. Słuchaj, no to, to wiesz co, to co, chcesz już na, na ten, na łopatki się wbić?
Możemy.
Możemy wbić na łopatki, no dobra. No to jak się zmienia?
Co tutaj? Cyk, tylko.
No, boczek, dobrze, no okej, okej.
No i jesteśmy, nie?
No jesteśmy na łopatku, no dobra, no to teraz to co?
Jesteśmy. E...
O, no i dobra. Uwaga na dziury i dołączamy się do ruchu i tutaj musisz pokazać, co ty tak naprawdę potrafisz. No, sobie jedziemy, pyrka ładnie. Zaraz ci pokażę, żebyś tak ładnie poka- właśnie pokazała, jak to wbija. Zredukuj sobie, sobie do czwórki. Jeszcze raz. I kurwa, do chuja, gaz. No i teraz, dobra, dobra, ładnie. Heblujemy lekko. Redukcja. Dobrze. No i to mi się podoba, skabecek. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie.
Ja umiem, ja umiem.
Środkowy pas możesz dać sobie lekko. Będziesz wyprzeć go. Redukcja. Buła. I lewy. I do góry. Już nie ma, już nie ma biegu, dobra, okej.
Nie, już nie ma.
Dobra, ładnie. Starczy, starczy, starczy. Ja widzę, ile jest. Starczy. Jest, jest naprawdę okej. <laughs> Naprawdę dobrze.
Ale kurde, najlepsze jest to, że ja w ogóle nie, nie czuję, ile ja jadę.
Co nie? To jest, ale to jest na, najgorsze.
No.
To jest najgorsze, ja mam to samo. Jedziesz, dajesz, ale za ciula nie, jakby nie, nie czuć, że tyle się jedzie, nie?
Mhm. Myślałem, że dosłownie o połowę mniej, nie?
No, no. <laughs> Dobrze by było. Jakby się połowę nie jechało, to fakt. Bardzo ładnie.
Dziękuję, dziękuję.
Bardzo ładnie. Widzowie, a jeśli jest teraz moment właśnie, jak jest troszkę spokojniej, słuchajcie, zostawcie lajeczka, zostawcie komentarz, yy, zostawcie subika z dzwoneczkiem tutaj. Mam nadzieję, że wszystko wam się podoba, że Natalka naprawdę daje radę, że ogarnia. No i co? Lecimy dalej z, z, słuchajcie, z contentem, bo naprawdę podoba mi się to, co się tutaj dzieje i mam nadzieję, że wszystko będzie tylko i wyłącznie lepiej. No popalę troszkę, kochanie, twoje, od, twoje odczucia więcej.
No fajnie jest, ja lubię, ja lubię, no.
Więcej, jest dobrze, nie? Ale teraz musisz mu dać, nie? I to, na, i to też na, na łopacie. Ja pierdolę, jeszcze mocniej daj.
No, blisko już byłam, tylko...
<laughs> Dwuja? Mocno. Dobrze, dobrze, bardzo ładnie. Wciskam jak. Hamuj już, hamuj. Redukcja. Oj, oj, oj. Ale będziesz musiała tam mocno mu dać, nie?
Dobrze.
Mocno mu dać będziesz musiała. Tak mocno, że...
Mm.
Nie, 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 wiesz, nie, musi, nie możesz się po prostu bać, nie? I tyle, no tutaj nie ma innej opcji.
Wiesz, bo to też inaczej będzie, jak ja już będę jeździła trochę G T R-em, a, a tak to na, na pierwszy raz to jest taki strach, że po prostu co, coś się stanie, nie?
No wiem, wiem, ja też tak miałem, że uff, uff. To lepiej, żeby nic się nie stało.
A on mi każe
No co ci każę, proszę.
On mi każe zapierdzielać, dać mocno po... A ja, ja się boję. Ja się boję.
Się, ty się boisz, się nie bój.
Bo jakby coś się stało, to on by mnie zabił. Na, na sto procent. Po Natalce.
No nie no, po prostu musiałabyś mi oddawać, nie? Troszeczkę. Troszeczkę, żebyś musiała oddać, no i tyle, nie? Dobrze, dobrze. Daj mu lekko. Redukcja. Redukcja, redukcja jeszcze raz. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie, kochani. I w lewo. O Jezu, ale szarpnęło. I tutaj czekamy. Dobra. I tutaj w tunelku robisz sobie dystans, to już ci z góry mówię, nie?
No wiem.
Ojej, ojej, Jezus. Niech ktoś, niech ktoś mi powie, kto projektował te drogi?
No do...
Jedyneczka. Jeszcze, jeszcze trochę do przodu jest. Jeszcze, jeszcze do przodu.
No i się wjebał.
No, pierdolnij mu, no. Lekko. Dwuja. A, dużo aut, dużo.
No kurwa, no a się...
Ale nie chodzi mi o ciebie! O auta mi chodzi, że dużo aut, kurde, się nazbierało niestety.
Ha. Myślałam, że już do mnie pretensje, że nie, że nie dałam po piździe.
Nie no, jakie? Nie wszystko jest do ciebie, kobieto. Dobra. Tutaj mamy miejsce, redukcja. I gaz. Na fulla. Dwuja. Jezu! Z jedynki. Nie rób przyspieszenia z, z jedynki, bo ty jeszcze nie ogarniasz, jak to szybko zapierdala.
No nie, nie.
Bo czym wyższy bieg, tym wolniej się wbija ta strzałka. A jak ty jesteś na jedynce i dasz w pizdę, to ona jest taką, od razu jest, szybko strasznie się robi, nie?
A.
I, i tu na spokojnie te, ten wjazd, bo nie wiem, co się tam będzie działo, ale na, na, na dwójce zostań teraz sobie, no. Taka spadka. Bomba prawym. Mocno prawym w chuj, mocno, moc, na maksa. Bomba, na maksa. Teraz. Lewy. Dobrze? Bomba, bomba. Lewy. Bardzo ładnie. Dobrze, ładnie. Okej. Już trochę lepiej. Kurde, strasznie się te auta łączą wszystkie, nie? To jest przewalone. Dobra. Daj mu teraz pizdę jeszcze. O Jezu! I w dół. I redukcja. Przepięknie. Bezbłędnie skręcaj. Bezbłędnie. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie.
Dziękuję.
<laughs> Dziękuję.
Dziękuję, dziękuję.
Ukłony.
Rozkładowej, nie
No. Jesteśmy, słuchajcie, jesteśmy.
Uuu, widzowie! Działo, działo się!
Jest potencjał. Jeszcze się musi dziur nauczyć delikatnie, bo...
No przepraszam bardzo, jaka to jest nie znam, jeśli chodzi o drogi. Okej, mieszkam tutaj od niedawna, mniej więcej co gdzie jest wiem, ale kurde, drogi, że po lewej jest dziura, no to nie, no w życiu.
Miała tyle szans, żeby przyspieszyć, no i co? No i spiła wszystkie prawie, ale, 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 ale dała, ale dała radę, odrobiła trochę punktów, więc jest gitarka, nie?
Nieprawda! Słuchajcie, bo on mi każe zapierdzielać na drogach, których nie znam. W mieście ludzie mi chodzą, auta jeżdżą, on mówi, dawaj, dawaj, a jak się coś stanie, dokładki nowe by było, że upierdzielaj, to by było, no, no, płacz, płacz.
Super, Natalka sobie dała radę, więc co? Zostawcie łapeczkę w górę, subika, wbijajcie nasze sociale.
Z dzwoneczkiem.
Tutaj, tu, tak, będzie tutaj, tutaj sociale i co?
Jezus, będzie podany mój Instagram, Boże, zaszczyt.
No i kończymy to. Siemano!